Rodzicu, zapraszam Twoje dziecko na świąteczny turniej Kahoot, czyli turniej szybkiego liczenia. Jeśli jesteś rodzicem dziecka, które trenuje japońską arytmetykę mentalną, albo inne techniki szybkiego liczenia, albo po prostu bardzo szybko liczy, to ten konkurs jest dla niego. ósmego grudnia już od godziny dziesiątej uczestnicy konkursu będą mogli sprawdzić się, jakimi są superumysłami, czyli jak super szybko liczą oraz zgarnąć nagrody, dlatego że każdy, kto weźmie udział w konkursie, wygrywa, nikt nie jest przegrany. Aby wziąć udział w konkursie, potrzebujesz laptop lub tablet, telefon oraz sprawne łącze internetowe. Na ekranie Twojego komputera pojawią się pytania, tak jak w Milionerach, a uczestnik będzie miał jakieś dwadzieścia do trzydziestu sekund, aby kliknąć poprawną odpowiedź w swoim telefonie. O godzinie dziesiątej startuje grupa numer jeden, czyli grupa podstawowa, czyli dla dzieci i młodzieży, które znają techniki liczenia na sorobanie oraz które rozpoczęły trening arytmetyki mentalnej w tym roku szkolnym lub rok temu. Więc jeśli Twoje dziecko nie potrafi liczyć na sorobanie, to nie jest to grupa dla niego. Natomiast o jedenastej startuje grupa numer dwa, grupa bardziej zaawansowana i tutaj uczestnicy będą dodawać, odejmować i mnożyć liczby wielocyfrowe w pamięci. Więc jeśli Twoje dziecko nie trenuje japońskiej arytmetyki mentalnej, to właśnie ta grupa będzie odpowiednia dla niego. Konkurs wygrywa uczestnik, który oczywiście zgarnie najwięcej punktów, ale dla pierwszych trzech osób mamy specjalne nagrody rzeczowe, które wyślemy do Was pocztą. Natomiast każdy, kto zdobędzie dziesięć punktów, e, w grze, otrzyma dostęp do naszej platformy S M C T na okres trzech miesięcy. Natomiast punkty, które zdobędzie podczas konkursu, zostaną zamienione na naszą wirtualną walutę SuperCoins, którą z kolei będzie mógł wymienić na gadżety, które znajdują się w naszym marketplace. Koniecznie przeczytaj regulamin konkursu, który jest dopięty do tego posta. Jeśli jesteś uczniem Akademii Superminds, to link do wydarzenia znajdziesz na naszej platformie S M C T w zakładce Timetable. Jeśli nie jesteś naszym uczniem, to koniecznie napisz w komentarzu: chcę dołączyć do konkursu grupa numer jeden lub grupa numer dwa. Wyślemy Ci link do wydarzenia na priv. ósmego grudnia od dziesiątej lub jedenastej Mikołajkowy Turniej Kahoot. A poprowadzę go ja, czyli Aneta Sensei. Do zobaczenia.